Do granicy zbliża się ciężarówka przewożąca ludzi w środku. Grupa realizacji Straży Granicznej ma za zadanie zatrzymać handlarzy ludzi. Strzelcie widzowie jeszcze koniecznie łapkę w górę oraz subika i rozpoczynamy już odcinek, żeby nie przedłużać ze Straży Granicznej. A widzicie, że na sam początek szykuje się naprawdę gruba akcja kontrterrorystów.
Akcja, przygotujcie się, pojazd zaraz będzie u was.
Dobra, ruszamy z akcją, ruszamy!
Dawaj, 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 zanim włączaj bomby szybko. Dobra, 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 dobra. Dobra, rzucamy widzowie granat hukowy. Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy! Łapy do góry, Straż Graniczna!
O co chodzi? Dobra, dobra, no,
Łapy, łapy, łapy!
Otwórz drzwi, otwierajcie drzwi!
spokojnie, spokojnie.
Bez gwałtownych ruchów!
Spokojnie.
Wysiadaj, wysiadaj!
Spokojnie.
Odwróć się!
Do pojazdu, dobra, asekurujcie mnie.
Asekuruję.
Nie mam nic. Ja tylko z Turcji.
Jesteś zatrzymany za handel ludźmi, yy, za przewożenie ludźmi.
Jak handel ludźmi? Ja nic nie wiem.
Dobra, bierzcie go, co z drugą osobą?
Drugi wysiadasz, wysiadasz!
Macie go. Odsuń się, odsuń się od tych drzwi! Dobra, otwieram, uwaga, bo może mieć broń. A dobra, bo on wyszedł z drugiej strony już widzę, widzowie.
Przecież ja nic nie mam.
Asekurujcie mnie, asekurujcie też go.
Ja tylko kebaby przywoziłem.
Jesteś zatrzymany za handel ludźmi, za przewożenie nielegalne ludzi.
Jaki handel ludźmi? Co ty gadasz?
A ty jeszcze tam będziesz gadał, wszystko co powiesz zostanie użyte przeciwko tobie w sądzie.
Ja tylko kebaby przewoziłem.
Dobra, chodźcie, sprawdzimy naczepę. E, macie wytrychy jakieś?
Nie.
Nie ruszaj się.
Nie będę stał.
Tym, z tyłu.
Dobra, chyba powiedzieli, że mają wytrychy, widzowie.
Panowie, ja mogę sam wam otworzyć tą naczepę ją.
Chodź ze mną, nie masz mi nic mówić. Będziesz się w sądzie tłumaczył, a nie mi tutaj. O, kierowca od y, Volkswagena, podejdź tu, będziesz pilnował go.
Ta, jasne.
Wsiadaj do środka z tyłu, siedzisz bez ruchu.
Przecież nic nie zrobiłem. Nie, ja chcę adwokata.
Wsiadaj do środka, mówię.
Dobra robota.
Dobra, y, pilnuj, pilnuj go tutaj, zostań przy nim.
Żądam adwokata. Żądam adwokata.
Nożyce mam.
Widzowie, trudna akcja była, ale z tego co widzę udało nam się zatrzymać. Tak naprawdę nie popełniliśmy żadnego błędu. No, dasz radę z tym wytrychem?
Proszę, trzymajcie.
Dobra, dzięki. Straż Graniczna, proszę spokojnie tutaj. Dobra, faktycznie jest jakaś osoba tutaj, widzę jedna. A nie, są trzy osoby. Czy, czy wszyscy jesteście zakładnikami?
O cholera. E, e.
Dobra, wychodźcie, wychodźcie. Potrzebuje ktoś z was opieki medycznej?
Mnie trochę brzuszek boli, ale to chyba dobrze.
To chyba dobrze, co on powiedział.
Chłopaki, nie strzelajcie, my to nic nie chcieliśmy złego zrobić.
Spokojnie, e, idźcie do tego drugiego pojazdu. E, przeszukajcie te tutaj osoby i weźmiecie je do tyłu, tam sadzicie.
To ja się ustawię.
Odwieziecie je na posterunek jakiś. Jeszcze widzowie, trzeba się zająć tym tirem teraz szybko. E, dobra, wiesz co, weź wsiadaj za tira i przeparkujesz go na bok. Zaraz policja podjedzie i się nim zajmie. Reszta do, wchodzimy do środka.
Ja naprawdę nic nie wiem.
Dobra, przy, przykuj go tam z tyłu y, kajdankami i ten. Dobra, y, słuchaj.
Ja nic nie wiem, naprawdę.
No dobra, ale to jakim ciulem przewoziłeś ludzi w środku, nie wiedząc o tym mi powiedz?
Co ja przewoziłem? Ogólnie nie robiłem żadnej pauzy, co nie? Za dokument, e, proszę pana. No. Ja mam nawet dokumenty. No.
Długo pracujesz u tego pracodawcy, u którego pracujesz?
No jedynie co ja przewoziłem, to kebaby z Turcji.
Jednak Straż Graniczna zajmuje się też innymi zadaniami. Dobra widzowie, jesteśmy teraz na przejściu granicznym, na którym będziemy sprawdzali kierowców, którzy próbują przekroczyć granicę. O, widzę pierwsze auto, ale to chyba jeszcze akurat nie do nas.
Dobry.
No ale to też jest niebezpieczna praca, bo tutaj też, słuchajcie, są bardzo często jakieś niebezpieczne, jakieś niebezpieczne rzeczy. A sprawdź, co ci strażnicy chcą. Albo poczekaj, bo tu ktoś do nas jedzie.
A na co wam ubezpieczenie?
Proszę się zatrzymać, kontrola graniczna Straży Granicznej.
Dzień dobry.
Proszę bardzo.
Dzień dobry, Adam Miętka, Posterunkowy tutaj właśnie z naszego punktu granicznego. Rutynowa kontrola, niech pan przygotuje dokumenty.
Może ja zaraz podejdę.
prawo jazdy, ubezpieczenie i tak dalej.
Cześć, co wy wnosicie tutaj?
Dobrze, przygotuję, przygotuję.
Ja prowiant przywiozę.
Co przywozisz?
Prowiant.
Zgadza się wszystko.
Prowiant? A, no to dobra, to zostaw tam pod komputerem obok.
Już tu proszę bardzo.
E, jeszcze proszę, jaki powód wizyty na Białorusi?
Otworzę panu wszystko.
Jadę do brata akurat.
Jedzie pan do brata, dobrze. E, musimy sprawdzić pana trzeźwość, e, wizę oraz pana dokumenty. To po, mi proszę dać wizę e, i tutaj wykonasz, Adam, test na obecność alkoholu.
Tutaj proszę, jest wszystko naszykowane.
Tak? Dobrze.
To ja idę do...
A jeszcze przeszukać pojazd też trzeba, nie? To pan opuści pojazd. Ustawi się pan przodem do pana bagażnika, szeroko nogi. Nie ma pan przy sobie, rozumiem, żadnego niebezpiecznego narzędzia, pozwolenia na broń pan nie ma, tak?
Nie mam, nie mam przy sobie nic.
Nie przywozi pan żadnej kontrabandy, tak?
Mówię, tylko odwiedzić brata jadę.
Podejdź za chwilę do mnie.
No, rozumiem, rozumiem, ale wie pan, takie, takie przepisy są. Dobrze, pan jest czysty tutaj. Jak z dokumentami?
To niech pan teraz huknie do mnie.
O, patrzcie, tutaj jakieś nawet walizki mają, więc tam jakaś większa kontrola jest.
Słuchaj.
Dobra, jeszcze auto przeszukam. W aucie też rozumiem wszystko w porządku, tak?
Czysty, zero zero.
Dobra, to może pan przejechać przejazd.
Walizeczkę pan, pan tu jeszcze ma?
Dobrze.
Życzymy miłej drogi.
Eee,
Do widzenia.
Do widzenia.
Tak, dokładnie. Do widzenia.
Ja miłej służby życzę.
chwila, tak.
Mam dla was dokumenty od szefa. To gdzie położyć?
E, słucham?
Dokumenty od szefa mam gdzie położyć.
E, koło komputera, tam później się zajmiemy, nikt tam... No spokojnie.
To położę niebieską karteczkę na nim.
O, dziękuję.
To co wy tutaj jakieś podejrzenie macie, że całe auto przeszukujecie w środku?
To silnik nie chce się odpalić.
Jeszcze raz.
Silnik nie chce się odpalić w takim aucie? Kradzione, jak za, jak za lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych?
A naładowałeś go?
Jakie kradzione, co pan mówi?
<laughs> No bo tak, kiedy się silnik nie włącza na granicy akurat.
Ja jestem biznesmenem, pan wie kim ja jestem? Pozwę pana. Numer odznaki poproszę.
A ty nama...
Pozwie mnie pan. No auto ładne, muszę przyznać.
naładowałeś go? Przecież to jest elektryczne.
No naładowałem, no.
Naładow...
Może pomożemy jakoś panu.
E, a puścicie auto bez rejestracji z przodu? Bo tutaj coś, coś chyba nie tak.
Nie mam takiego obowiązku, wystarczy, że mam na szybie. I jak pan zna swoje prawa?
Aha, dobrze, przepraszam, faktycznie, faktycznie.
A i co?
Dobrze, pan rozmawia tam ze swoimi, pan rozmawia.
Pan nie wie, pan nie wie, z kim pan zawiera.
Chodź, chodź, chodź już, chodź.
Pan rozmawia ze swoimi.
Nie wie, z kim ja jestem.
<laughs> Aj.
Nie wie, kim ja jestem.
Ty,
Aj,
Dobra, usiądź.
tamci to czemu nie ja?
ci ludzie, ci ludzie. E, proszę pana, może pan teraz podjechać tutaj od pana, zapraszam. Nie wiem, coś dziwne widzowie, że bał się podjechać, chyba że po prostu nie wiedział co zrobić, nie?
Ten oficer, z którym pan pracuje, ten, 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 co właśnie idzie, ten czarny, yy, to nie wie, kurde, jest, nie zna swoich obowiązków.
Jak widzi, ile tutaj jest policjantów. Proszę o otworzenie szyby.
Yy, dobrze, już, tylko chyba się zacięła, wie pan, to może wyjdę do pana.
On doskonale wie i doskonale
Że
E, proszę pana, przejście graniczne na Białorusi. E, tutaj pan, e, wie pan, że tutaj musimy pana przeszukać.
Oczywiście.
E, poproszę o przygotowanie dokumentów pana, bo tutaj widzę jakiś chyba pana syn jest e, oraz...
E, tak, mój synek, no.
E, kto to jest?
E, to jest mój brat akurat, jedziemy właśnie na Białoruś.
Brat, kolega? Proszę, niech każdy przygotuje dokumenty, tutaj też pana po, y, będę musiał sprawdzić trzeźwość i pojazd.
Okej. Okay. Tak, tylko...
Ale ciszej troszkę, bo,
No...
A co się stało?
bo śpi tam z tyłu.
Synek mój śpi.
No dobrze, to nie będziemy go budzili, to dokumenty przeszukujcie.
Długa podróż. Mhm, dobrze.
chodź na chwilę
To chyba pan nie,
To y,
do mnie.
pan nie wie
ja tutaj...
Ja też idę.
chyba, kim ja jestem, tak?
Ty, nie wygląda ci to jakoś tak podejrzanie? Nie wiem. To dziecko wygląda na nieprzytomne, a nie, nie śpi.
Czekaj, idź, idź do środka, idź do środka.
Dostaj się formatę.
Pan poczeka chwilkę, bo mamy jakiś ten...
No spokojnie, nic się nie dzieje.
Y... Tak, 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 dobrze.
No auto nie jest niby kradzione.
Mam, jest wszystko w porządku.
Poczekaj, cicho, cicho.
Piłeś coś?
Słyszysz?
No ogólnie...
Centrala do patrolu pierwszego z bram.
Poczekaj, poczekaj, bo mi zgłaszają właśnie na radiu. Zgłaszam się.
Dostałem przed chwilą informację, że do was na waszą bramkę podjechał grupa, która zajmuje się t- tym przemytem ludzi.
O kurde.
Ludzie, którzy są właśnie, to są uzbrojeni, więc bądźcie ostrożni. Przewożą najczęściej dzieci.
Co? Y, mamy z... Czyli mamy ich zatrzymać, tak? Jakoś bezpiecznie.
Sprawdźcie dokładnie. Uważajcie, mogą być uzbrojeni.
Sprawdź dokumenty, ja powiem drugiemu patrolowi, nie?
Dobra, dobra.
Zachowaj, poczekaj, zachowamy się normalnie na zasadzie, spróbujemy... Najlepiej, żebyś ty wziął kierowcę tutaj do budki, żebyś, nie wiem, że odciski palców czy coś, nie?
Mhm.
Dobra.
Dobra.
Ile to można zajmować, no?
Y, może jeden z was podejść do mnie, z policjantów?
Mhm.
Bo jest tu sprawa, bo tam w dokumentach mamy... Chodź tu. Dobra, słuchaj, jest taka sprawa, bo tu prawdopodobnie przemyt ludzi mamy obok, obok nas. E, jak zobaczycie, że my zaczynamy coś robić, e, musicie mi podejść i pomóc zająć się osobami w środku.
Mhm.
Więc miejcie broń przygotowaną, tylko po cichu, bo staramy się to po cichu zrobić dla bezpieczeństwa dziecka, okej?
Mhm. Tak.
Tak, przekażę partnerowi.
No, to przeszukajcie to auto tutaj po prawej, bo coś mi się wydaje podejrzane. Jak tutaj?
Pan, Mar pan Marcin Kojot. Dobra.
Adam, jak tam z dokumentami?
Eee, proszę.
Ale ciszej, z tyłu śpi.
O,
Dobra, tutaj niby
A, dobrze, przepraszam.
cichutko.
Jak z dokumentami?
wszystko się zgadza, ale prosiłbym pana kierowcę, mógłby pan ze mną jechać na chwilę do budki?
Oczywiście, nie ma problemu.
To, dokładnie.
Cii, cichutko śpi tam z tyłu.
Ja to... O,
Wezmę sprzęt ze środka. Widzowie, my mamy tutaj taką specjalną skrytkę, taką skrzynkę, gdzie posiadamy bronie adekwatne do właśnie takich sytuacji. Jak widzicie, mamy granat hukowy. Ja postarałem się rozwiązać to w taki sposób, że mój partner wziął tam jednego na bok, jak coś od razu się nim zajmie. A my, słuchajcie, spróbujemy po prostu, no, wziąć tą osobę z pojazdu jakoś bezpiecznie. Dobra, proszę teraz nam nie przeszkadzać, bo my tu będziemy wykonywali. Wy, wy bądźcie gotowi.
Mam to gdzieś.
E, proszę pana, dobrze, bo ja mam tutaj taką jedną sprawę. E, widzowie, żeby zrobić to dobrze.
Jaką?
Ja
Dobra, dawać, dawać, dawać! Łapy do góry, łapy do góry, podnoś!
Łapy, łapy!
Otwieraj, otwieraj, uważaj na broń w środku, może
Odwróć się!
Wysia- wysiadasz?
mieć broń w środku. Łapy do góry!
Pod ścianę, pod ścianę, pod ścianę.
Pod ścianę, pod ścianę od razu do auta, do auta. Pilnujcie dziecko, pilnujcie, wyciągnijcie dziecko, żeby, sprawdźcie, czy oddycha, czy wszystko ok.
Jesteś aresztowany.
Jak coś, karetkę wzywajcie.
Straż Graniczna.
Zajęliście się tym w środku? Wszystko.
Spokojnym obywatelem.
Tak.
Co się stało?
No,
Dobra.
Co się stało?
ale...
Pana, halo.
Moje oko!
Dobra, zajmijcie się nim. Coś z dzieckiem, coś z dzieckiem, halo? Boli cię? Dobra, wzywaj karetkę szybko dla tego dziecka, dobra?
Policyjna prowokacja.
Ale uspokoi się pan. Pan porwał dziecko, więc pan siedzi tutaj w tym.
Zostaw mnie, bandyto.
Przeszukaj go i jak coś, miej broń przy sobie. Dobra, poczekaj, sprawdzę, czy jakieś osoby w bagażniku nie ma. Wezwałeś karetkę?
Zaraz wezwę.
Nie, w środku jest czyste z tego, co widzę.
Pana. Co pan robi?
Nie
E, potrzebuję karetki e, na miejsce. Mamy ranne dziecko. E, podeślijcie na przejście graniczne z Białorusią.
Już wysłałem.
To jest nieporozumienie, no.
Jakie nieporozumienie, proszę pana.
No.
Wszystko w dokumentach wskazywało, że porywacie ludzi, ale dobrze byliście ukryci. Więc...
Ale no, to jest nieporozumienie, to jest, proszę pana, mój syn, no naprawdę, no.
O, to ja, to ja.
No.
Dobrze, proszę pana, y, bardzo dużo takich interwencji mamy i zawsze są jakieś wytłumaczenia.
Co tam licytujesz? Co tam licytujesz?
E, dobra, proszę pana, e, zostanie pan przewieziony na placówkę Straży Granicznej, tam dopiero ustalimy, czy to jest prawda, czy to nie jest prawda. Chwilowo jesteście zatrzymani za próbę przemytu dziecka. E, na chwilę pan tutaj poczeka, zresztą pan i tak jest przypięty do, do biurka, także pan się stąd nie...
No tak, przypięli mnie jak psa.
No dokładnie, tak pana traktujemy tutaj. Pamiętacie jeszcze, jak uchodźcy szturmowali naszą granicę? Teraz dalej czasami dochodzi do takich incydentów. Weźcie gaz pieprzowy na wszelki wypadek, bo już mieliśmy takich ludzi. Na pałkę też można wziąć. Akurat, kurde, teraz, dzisiaj u mnie na służbie znowu zaczęli taranować. Chodźcie tam z lewej strony. Jeden pałkę trzyma, drugi gaz pieprzowy. Widzę, że wy się nie pierdzielicie z takimi ludźmi.
O nie.
Ogólnie uwaga na nich, bo oni plują, oni w ogóle tam wyzywać was będą, no jak to tłum. Jeszcze i dobrze, jak to będą w ogóle Rosjanie, a nie ten, czy, czy Białorusini, a nie jak z Syrii, bo tam ci to jeszcze gorsi byli.
Ta. Gdzie oni są?
Tam po lewej masz.
O.
Widzimy tłum około ośmiu do dziesięciu osób. Podchodzimy. Trzymajcie się na razie z daleka od muru.
Mhm.
Ty, uwaga, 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 bo gazem, tym rzucają kost, y, kostką. E, lecz...
Tak.
O kurde, uwaga, bo flarami rzucają.
O.
E, dobra, ty, szybko, leć, e, masz tarczę e, tam w tym twoim kantorku, nie? Przynieś tarczę, szybko, policyjną.
Lecę po wyposażenie.
Używamy gazu pieprzowego na ludzi, stwarzają zagrożenie, rzucają e, kostką brukową. Proszę się odsunąć od muru, proszę się odsunąć od muru, albo użyjemy środków przymusu bezpośredniego.
My poszli na
Wolna
Please get
Berlin.
granica!
out of this wall.
Wolna
Odsunąć się!
Get out.
granica! Wolna granica!
I will use this weapon. Get out. Dobra, używamy w takim razie, widzowie. Używajcie, używajcie, używajcie. Get out or we will use. Mamy jednego rannego, ale to nie po naszej stronie. Odsuwać się, odsuwać się. Dobra, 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 na razie poczekaj, na razie poczekaj, jest git. Odsuwać się stąd.
Get out!
Dobra, odsuw, odsuń się, odsuń się, bo rzucają. E, chwilowo spacyfikowaliśmy tłum, ale zaczynają coraz bardziej rzucać kostką brukową. Na razie się wycofywujemy. Nie wiem, czy nie będzie trzeba wsparcia O P P na miejsce.
Przyjął, wysyłam.
Ja pierdzielę, jeszcze nie mamy teraz uposażenia tego specjalnego. O P P musi przyjechać na drogę, nie? Masz już?
Mam, mam.
No to chwilę poczekamy, zobaczymy, co robią. Widzowie, wy chyba wiecie teraz, co będzie za niedługo na kanale, jaka służba.
Jak w zoo jakimś.
Co?
Jak w zoo jakimś.
Ty chodź, bo tam w mur uderzę, chodź, chodź, chodź. Tylko idź ty pierwszy z tą tarczą, bo jednak masz.
Proszę się rozejść! To jest nielegalne zgromadzenie!
Prosimy się odsunąć od muru. Ej! Bez takiego słownictwa tu! Dobra, dobra, nie marnujcie, nie marnujcie gazu, bo nie wiadomo, ile ich będzie jeszcze. Odsuń się stąd! Odsuń się stąd, odsuń się stąd! Dobra, uwaga, odsuńcie się, bo znowu za zaczynają rzucać tym.
Spoko.
Uwaga, uwaga, bo leci! O kurde.
Dobra, odsuw odsuńcie się, odsuńcie się, odsuńcie się, nie ma co, nie ma co, czekamy na wsparcie.
Uważaj!
O kurde. Dobra, wycofują się, czy mi się wydaje?
Odchodzą.
Nie, jeszcze jeden został. To poczekaj, na razie nie podchodzimy, na razie nie podchodzi. Albo, czekajcie, zostańcie. Odsuń się, do swoich wracaj, powiedziałem, do swoich. Dobra, schowaj tarczysz. O, już jedzie wsparcie chyba, zaraz O P P może będzie nawet. Dobra, chodźcie już yy, na przejście graniczne. Muru i tak nie przeskoczą, zniszczyć go też nie zniszczą. Yy, panowie, bo mi się wydaje, że oni się tam zbierają. O kurde, dobra, ja muszę to na yy, tym, czekajcie tutaj, ktoś mnie informujcie.
Zgłoś, zgłoś to na radio jak coś, że no prawdopodobnie będziemy potrzebowali wsparcia O P P-ków.
Ta, ta, ta. Strażnicy z granicy białoruskiej znikli, nie ma żadnego strażnika po ich stronie, a tłum się zaczyna po drugiej stronie zbierać. Nie wiem, czy sobie poradzimy, potrzebujemy wsparcia. Dobra, panowie, każdy tarczę ma brać.
Zgłaszam, że O P P już dojeżdża.
Każdy tarczę i pałkę do ręki. Dobra, widzę, że O P P już podjeżdża tutaj, patrzcie, trzy oddziały, to ile tu będzie w ogóle policjantów? Eee... Ty, bo zbliżają się szybko do mnie, szybko do mnie. Ustawiać się w tłum, ustawiać się, ustawiać się w mur. Odsunąć się stąd, odsunąć się stąd.
Wzywamy do zachowania zgodnego z prawem. W przeciwnym wypadku zastosujemy środki przymusu bezpośredniego.
Ała! Ała!
Odsuń się, dobra, bierzcie, bierzcie go, bierzcie go.
Ała!
Do muru, do muru, do muru, strażnicy, do muru i stoimy. Trzymajcie sztywno gardę, e, uwaga, bo rzucają gazem pieprzowym. Trzymać się sztywno na nogach, żeby nie, prze, nie przelecieli naszą granicę.
Rozbierajcie szyby! Ura, towari!
O P P! Ruszcie dupę, ustawiajcie tłum za nami, szybko.
Gawary i warunki, wolna granica!
Давайте, братья!
Wolna
Wolna
Odsunąć się.
granica!
granica!
My do Polski!
Przepuśćcie nas! Przepuśćcie nas!
Wolna granica!
Prosimy!
Odsuńcie się.
Widzowie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał.
Odsuńcie się.
Widzicie, że tu nie jest za ciekawie. Niedługo będzie odcinek z O P P na kanale, gdzie będziemy musieli chronić tego i w ogóle ogarnąć tą całą sytuację.
W tym momencie macie trzy sekundy. Trzy sekundy.
Strzelcie koniecznie łapę w górę, strzelcie koniecznie subika.
Raz, dwa, trzy.
No i mam nadzieję, że was ten odcinek wam się spodobał. Do następnego, siema. No i cześć. Odsunąć się, bo użyjemy siły na każdym z was.